Na naszym kanale YouTube'owym wkrótce pojawią się nowe materiały wideo, w których pokażemy Wam, jak budować przęsła ogrodzeniowe z profili aluminiowych. Ale tym razem chciałem Wam pokazać coś, na co wpadliśmy podczas kręcenia tego materiału wideo. Postanowiliśmy wykorzystać nasze profile aluminiowe do budowy przęseł i nasze profile LEDowe i stworzyć, już Wam pokazuję, przęsła ogrodzeniowe z podświetleniem. Zobaczcie efekt, myślę, że wideo tego idealnie nie oddaje, ale naprawdę jest imponujący, kiedy się ogląda to na żywo. Wyobraźcie sobie takie całe przęsło, całe ogrodzenie, czy to balkonowe, czy ogrodu, które możecie sobie podświetlić. Oczywiście tych belek z podświetleniem może być więcej, może być mniej, może więcej to ciężko, ale może być ich na przykład mniej co drugie, czy tylko jedno takie przęsło. O, jeszcze mi tutaj ładnie zgasili, to Wam pokażę jeszcze raz. Tak więc na naszym kanale YouTube'owym wkrótce pojawi się materiał wideo, jak takie przęsła budować, jakie komponenty należy dobrać. No i wspomnimy również o tym oświetleniu, które tutaj widzicie, a na naszej stronie internetowej wkrótce pojawi się również nowy produkt, nowe produkty, gdzie będziecie mogli właśnie nabyć takie przęsła ogrodzeniowe w całości. Dajcie znać, co uważacie na ten temat i zapraszam jeszcze raz do śledzenia naszego kanału na YouTubie, bo tam będzie więcej materiałów wideo.